I am not normally a drinking man, especially at half past eight in the morning, but my nerves are shot to pieces.
Zazwyczaj nie pijam mocnych alkoholi, szczególnie o wpół do dziewiątej rano, ale moje nerwy są w strzępach. Czuję się jak kot, który wykorzystał osiem z dziewięciu żyć.
I feel like a cat who has used up eight of its nine lives. Why am I in this state, I hear you ask?
Dlaczego jesteś w takim stanie, spytacie?
I will tell you, I hear myself reply.
Powiem wam, odpowiem.
Firstly, I have a cellar full of two hundred fifty-eight exploding Christmas puddings.
Po pierwsze, mam w piwnicy dwieście pięćdziesiąt osiem wybuchowych świątecznych puddingów. Po drugie, angielscy lotnicy, którzy mieli zniknąć stąd ostatniej nocy, wrócili tutaj.
Secondly, the British airmen who were supposed to leave last night are, needless to say, back here, following yet another British intelligence cock-up.
Po kolejnej wpadce wywiadu brytyjskiego.
Between you and me, if there were enough money in that till, I would elope with my waitress Yvette and start a new life.
Szczerze mówiąc, gdybym miał dość pieniędzy, uciekłbym z moją kelnerką Yvette i rozpoczął nowe życie.
She is nearly twenty years younger than I am, so it would not be a very long life,
Ona jest niemal dwadzieścia lat młodsza ode mnie. Nie byłoby to zatem długie życie, ale na pewno byłoby przyjemne.
but it would be a rather enjoyable.
René!
René?
Oh, what?
Co?
Michel is in the back room.
Michel jest na zapleczu, wzywa nas.
She wishes to speak to us all.
Oh, not again, girls.
Znowu ona. Dziewczęta, czy kazała ci słuchać uważnie?
Did she ask you to listen very carefully?
Oh, yes. She has already done that bit.
Tak, już to zrobiła.
London has come up with a bold and daring plan to get the British airmen back to England.
Londyn opracował kolejny śmiały plan przerzucenia angielskich lotników do ojczyzny.
I see.
Jaką zwariowaną intrygę uknuli tym razem?
What harebrained scheme are they suggesting this time? Are they sending a submarine up the canal at midnight?
Przyślą tutaj kanałem łódź podwodną?
It was supposed to be a secret.
To miała być tajemnica.
I do not believe this.
Nie wierzę w to. Nie doceniacie geniuszu brytyjskiej marynarki.
Underestimate the brilliance of the British Navy.
Dwóch dzielnych marynarzy przypłynie tutaj miniaturowym
Two brave sailors are bringing a midget two-man submarine.
And how do you get four men into a two-man submarine?
dwuosobowym okrętem. A jak zmieszczą się we czterech na dwuosobowej łodzi?
René, you forget that two of the men are midgets.
Zapominasz, że marynarze będą miniaturowi. Nie, Madame Edith.
No, Madame Edith, they are normal sailors.
Marynarze będą normalni.
It is the submarine that is a midget.
Okręt będzie miniaturowy. To gdzie umieszczą lotników?
Where do they put the airmen? The airmen will sit astride wearing diving helmets.
Będą na zewnątrz z zestawami do nurkowania.
It is a bold and daring.
To naprawdę śmiały plan.
Yvette, I can no longer stand the strain of this dangerous life.
Posłuchaj, Yvette. Nie wytrzymam dłużej trudów tego bohaterskiego życia.
René, why do we not just run away together?
Dlaczego nie uciekniemy razem?
We will do so.
Zrobimy to.
Oh, René, please say yes.
Zgódź się.
I just said yes.
Właśnie to zrobiłem.
What?
Co?
We will go to Switzerland.
Pojedziemy do Szwajcarii.
We will take the paintings and we will hide in the mountains until the war is over.
Zabierzemy obrazy i w górach przeczekamy wojnę.
Oh, René!
Do zobaczenia na stacji.
Until the train.
Do zobaczenia.
Until the train. Sure! In a serious You are to come with me to the office of Colonel von Strohm.
Obsługa! Sytuacja uległa zmianie. Musisz pójść ze mną do biura pułkownika von Stroma.
You are to bring with you the two knockwurst sausages containing the portrait of the fallen Madonna with the big boobies by Van Klomp and the cracked vase with the big vases by Van Gogh.
Zabierz ze sobą dwie kiełbasy zawierające portret upadłej Madonny z wielkim cycem Van Klompa i pęknięty wazon ze stokrotkami Van Gogha.
Good morning, Colonel.
Dzień dobry, pułkowniku.
I...
Ja...
These were perfectly safe in my larder till after the war, you know.
Te obrazy miały bezpiecznie doczekać końca wojny w mojej spiżarce.
Cannot keep them until after the war.
Nie możemy ich zatrzymać. Przysłał eksperta, który sprawdzi autentyczność obrazów.
Sending an art expert to authenticate.
If we do not produce them, we will all be sent to the Russian front.
Jeśli ich nie dostarczymy, zostaniemy wysłani na front wschodni.
But Colonel, he has made that threat before, many times.
Pułkowniku, nie pierwszy raz słyszeliśmy tę groźbę.
This time it's serious.
Tym razem to poważne.
We've already been fitted out with clothes.
Dostaliśmy już nawet zimowe mundury.
Come in, Gruber.
Wejść, Gruber. Pułkowniku, może pan przymierzyć swój mundur.
The outfit is ready for you now.
Don't worry, Gruber.
Nie martw się, Gruber. René dostarczył nam obrazy.
René has brought us the paintings.
This is a great relief.
Co za wielka ulga. Nie chciałbym maszerować do Moskwy z rakietami tenisowymi przyczepionymi do stóp.
I did not fancy marching all the way to Moscow with tennis rackets on my feet.
Paintings on the table, Rene.
Połóż obrazy na stole. Generał kazał zastrzelić wieśniaka, który ukrywał obrazy.
The general has demanded that we shoot the peasant who's been hiding them.
Nie martw się, znamy się od dawna.
René, we have known you a long time.
Jesteśmy z tobą bardzo związani.
Decided to allow you to escape.
Postanowiliśmy dać ci możliwość ucieczki.
Thank you, Colonel.
Dziękuję, pułkowniku.
We're going to give you sixty seconds start, commencing now.
Masz sześćdziesiąt sekund, będę odliczał.
Go.
Dziękuję, wujku.
That is all I wish to know.
To wszystko, co chciałem wiedzieć.
I have just been on the telephone to my godfather, Heinrich Himmler.
Rozmawiałem z moim ojcem chrzestnym, Heinrichem Himmlerem.
He informs me that Hitler could not have telephoned General von Klinkerhoffen because for the last week he has been shacked up in a tent deep in the Black Forest in the secret nookie with Eva Braun.
Poinformował mnie, że Hitler nie mógł zadzwonić do generała von Klinkerhofena, bo ostatni tydzień spędził pod namiotem głęboko w niemieckim lesie, romansując z Ewą Braun.
Where is the painting now?
Gdzie są teraz te obrazy?
It is already in the General's possession.
Zostaną przekazane generałowi.
A Swedish art expert has arrived from Switzerland to verify it.
Szwedzki ekspert przyjechał ze Szwajcarii, aby im się przyjrzeć.
It will then be transported by train to Berlin.
Następnie zostaną wysłane pociągiem do Berlina.
Von Smallhausen and I will be on this train.
Von Smolhausen i ja ukryjemy się w tym pociągu.
We will recover the painting.
Odzyskamy obrazy.
We will sell it, and then we will run away to a tropical island.
Sprzedamy je, a następnie uciekniemy na tropikalną wyspę.
There we will lead a simple life together, dressed in banana leaves, as we frolic in the surf.
Będziemy tam wiedli razem proste życie, ubierając się w skórki bananów i kąpiąc w ciepłym morzu.
On
Co pan robi z telefonem?
With a small piece of chewing gum, I affix the cradle so that I can hear on Helga's phone every word that's spoken.
Dzięki kawałkowi gumy do żucia, który doczepiłem do słuchawki, będę mógł podsłuchiwać spotkanie przez telefon Helgi.
I see.
Rozumiem. A z jakiego powodu to robimy?
And for what reason are we doing this?
We must find out on which train the paintings are leaving.
Musimy się dowiedzieć, którym pociągiem wyślą obrazy.
This is the well-known Swedish art expert, Jupp Hop de Hoop.
Oto znany szwedzki znawca dzieł sztuki Jupp Hub de Hub. Zbadaj je. A wy dwaj zaczekajcie na zewnątrz.
You two, wait outside.
I nie myśl, że nabiorę się na stary numer z gumą do żucia.
Don't think I'm going to fall for your chewing gum on the telephone trick.
Gruber, szybko. Wejdź po bluszczu na balkon. Mogę zaręczyć, że oba te dzieła to autentyczne prace mistrzów.
Stake my reputation that both of these are the authentic works of the masters.
Mój klient będzie niezmiernie zadowolony.
My client will be most...
Świetnie, miło mi to słyszeć.
I'm pleased to hear it.
A teraz pozostała kwestia miliona w złotych sztabkach.
Now to the little matter of a million in gold bars.
I'll be most happy to hand them to you.
Z radością je panu przekażę.
Hmm. That would seem to be correct.
To wydaje się odpowiednie.
The paintings are yours.
Obrazy są pańskie.
Did you hear anything?
Słyszałeś, co mówili?
Helga!
Helga, a ty co tu robisz?
What are you doing there?
Just ordinary eavesdropping, Colonel.
Ja tylko podsłuchiwałam, pułkowniku. Chciałam się dowiedzieć, gdzie trafią nasze obrazy.
I was hoping to discover the destination of our paintings.
I udało ci się?
Did you find anything out?
Na szczęście tak.
Happily, yes.
Where's Gruber?
Gdzie jest Gruber? Wiszę na gałęzi bluszczu.